Z tej strony Maciejson. W dzisiejszym odcinku będziemy plako- pakować plecak. I teraz y, wiem, że oświetlenie jest, y, prosi o ten, ale w moim pokoju zepsuła się lampka. Jak widzicie, y, to jest mój plecak. Zacząłem pakować rzeczy. Pierwszą rzecz, którą chcę zapakować, to kurtka przeciwdeszczowa. Mam chusteczki W pięć do czyszczenia telefonu, bo nie mam okularów. Jak widzicie, to jest lornetka. Jakiś kabelek, bo zawsze kabel, wszystko jest robione do, po kabelki dla Samsungów, prawda? Ale to jest taka konsolka, w której mam tylko jedną jakby, jakby gierkę. Mario Maker. To jest, jak widzicie, nerka. Widzicie, znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym jest więcej światła. Bierzemy kąpiel. Jedną parę długich spodni. Czarne, zwykłe spodnie. Granatowe, zwykłe spodnie.
O, ale powiedz tylko koszulce.
To jest taka koszulka. <laughs> Mam jeszcze takie spodnie. To są po prostu zwykłe niebieskie spodnie z paskami. Czapka, którą zapomniałem do plecaka spakować. Są zwykłe szare spodnie z Forefa, krótkie. To są takie czarne, zwykłe spodnie. Kolejne długie. Są takie spodnie bardziej skomplikowane, jeśli chodzi o myślenie. Są takie spodnie, ale mają tu zamek, więc mogą się zmienić w krótkie spodnie. Są takie szare spodnie z tym, z takim lekkim zielonym.
Skip z tym.
Są drugie takie spodnie, kolejne. Spodenki z Adidasa. To jest taka bluza żółta. Taka. To jest taka inna, cała, cała niebieska bluza. To jest też niebieska rozpinana bluza. To jest taka czarna piżama. To jest koszulka z Nike'a, gdzie mogę dłużać buty wam. I Nike. To jest taka koszulka. No rules, no limits, no. To jest taka koszulka.
Ma fajne napisy na rękawkach.
Fajna koszulka. Jest fajna koszulka. Do zobaczenia do kolejnego odcinka. Trzymajcie się i cześć!